Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, wtorek. Arktyczne manewry amerykańskie w obawie białych niedźwiedzi. Moskwa, Prawda analizuje kanadyjsko-amerykańskie manewry arktyczne wojskowe odbywające się po przeciwnej stronie bieguna północnego, wskazując na ich agresywny charakter. Oświadczenie czasopisma Times, że lody polarne przestały już być naturalną obroną, dowodzi, że autor tego oświadczenia zapomniał, iż mieszkańcami bieguna północnego są białe niedźwiedzie, a po przeciwnej stronie bieguna żyją ludy radzieckie, które ujawniły pragnienie życia pokojowego oraz gotowość do przyjaźni ze wszystkimi pokój kochającymi narodami świata. Mit niebezpieczeństwa z północy dla Kanady i Ameryki jest podyktowany nie troską o pokój świata, lecz dążeniem militarystów tych krajów do wywołania nowej wojny. Zapisać czy nie zapisać na marginesie rejestracji ruchomości poniemieckich. Przede wszystkim zapewniono nas, że pogłoski, jakoby akcja ta miała stanowić finansową rzeź niewiniątek, nie odpowiadają prawdzie. Intencją władz jest przede wszystkim uregulowanie praw własności na ziemiach odzyskanych w zakresie mienia ruchomego równoległe do nadania praw własności gospodarstw rolnych, która to akcja również jest w toku. Obydwa te posunięcia mają na celu unormowanie pewnego sektora życia gospodarczego ziem odzyskanych. Państwo, jak nas informowano, nie zamierza robić interesu na ruchomościach poniemieckich. Zrozumiałą rzeczą jest, że bezpłatne nadanie wszystkim bez wyjątku praw własności na użytkowanie mienia przeczyłoby najelementarniejszym zasadom sprawiedliwości. Stąd konieczność ustalenia cen, mnożników oraz kategorii osób uprawnionych do otrzymania tych ruchomości bezpłatnie. Nie znaczy to jednak, że organy przeprowadzające akcje mają za zadanie jak najwięcej wyżyłować z obywateli, którzy zasiedlili i zagospodarowali te tereny. Pięć lat więzienia za przechowywanie broni. Przed Rejonowym Sądem Wojskowym w Szczecinie toczyła się rozprawa w trybie doraźnym przeciwko rolnikowi Antoniemu Hutczykowi i szewcowi Romanowi Różyckiemu, zamieszkałym we wsi Bożym w powiecie gryfińskim.
W czerwcu bieżącego roku Chudczyk znalazł w przydzielonym mu do użytkowania zabudowaniu gospodarskim pistolet w stanie zdatnym do użytku. Równocześnie w czasie pracy w polu obaj oskarżeni wykopali sto pięćdziesiąt sztuk amunicji, a Różycki natrafił na rewolwer bębenkowy. Mimo parokrotnego wezwania władz bezpieczeństwa, Chudczyk broni nie oddał, a będąc w stanie nietrzeźwym, urządzał strzelaniny w swojej zagrodzie. Zwróciło to uwagę władz bezpieczeństwa, którego funkcjonariusze przeprowadzili u Chudczyka i Różyckiego rewizję i odnaleźli broń. Na mocy wyroku Chudczyk został skazany na pięć lat więzienia. Różycki zaś uniewinniony, ponieważ ekspertyza wykazała, iż broń znaleziona przez niego nie była zdatna do użytku. Ogłoszenia drobne. Koza mleczna biała. Bezroga kuska, siedem miesięcy. Do sprzedania. Wiadomość Kaszubska dwadzieścia, mieszkania jeden.